Cześć dziewczyny, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na poranny makijaż. Będę się przy Was malować. Jest dzisiaj troszeczkę chłodniej, więc zaplanowałam sobie troszeczkę mocniejszy makijaż, ponieważ ostatnio się bardzo delikatnie maluję, a teraz mam ochotę na coś takiego konkretnego. I będę przede wszystkim używać tanich marek. Będę używać Eveline, DAX Cosmetics, Bielendy, Pierre Rene, także mam nadzieję, że filmik się Wam spodoba. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o oczy i paletkę, będę używała tutaj paletki z Eveline. To jest Nude All in One Eyeshadow Palette i kolory ma przepiękne, naprawdę bardzo ładnie wyglądają, takie jak ja lubię, czyli takie nudziaki, lekko złote, brązowe, naprawdę bardzo fajne tutaj są odcienie, kolory, błyszczące oraz matowe cienie i troszeczkę z drobinkami. Także zobaczymy, co tutaj się da wymyślić właśnie tą paletką. Ona już jest swatchowana przeze mnie, ponieważ już ją jakiś czas mam, ale jej nie używałam, na oczy jej nie nakładałam, tylko swatchowałam właśnie, sprawdzałam te kolory. Troszeczkę się sypią z tego, co mi się wydaje, ale zobaczymy. Więc to jest to. I tusz, który będę chciała Wam pokazać, bo jest naprawdę świetny, ale ma jedną wadę. Odbija się, po prostu po kilku godzinach mi się odbija tutaj pod okiem. Ale jeśli chodzi o to, jak on wydłuża rzęsy, jak one wyglądają, jakie to firanki się robią, cudowny. To jest Eveline i to jest taki zielony tusz. Nazywa się Big Volume Dark Balm Mascara z Eveline właśnie. Tak wygląda. Później Wam pokażę szczoteczkę, bo jest inna niż inne. <laughs> Także coś ciekawego. No i dobra, zaczynam od oczu. Może jako bazę najpierw nałożę taki cień, który kiedyś w Shiny Boxie znalazłam. Z firmy Faberlic, to jest chyba jakaś rosyjska marka. I on wygląda tak i bardzo ładny ma odcień. To jest taki brązik właśnie metaliczny, ale to jest cień zastygający, więc koniecznie na niego trzeba po prostu cienie nałożyć, bo się będzie Wam rolował. To, co na pierwszy rzut oka mi się nie podoba, to niestety te cienie, przynajmniej na tym w kremie, tworzą efekt takich, jakbym miała takie pogniecione powieki. Wiecie, o co chodzi na pewno. Ale pigmentacja jest całkiem niezła. Nie powala na kolana, ale może być. Przynajmniej na tym cieniu. Widać je po prostu. Ok, coś w załamanie. Ten matowy kolor nałożę w załamanie powieki. Rozcieram.
Ten matowy cień jest bardzo leciutki, bardzo łatwo się go rozciera, ale też pigmentacji nie ma zbyt dobrej, to znaczy ma dobrą pigmentację, tylko że tak jakby on się nie przyklejał zbyt mocno. On jest bardzo taki, nie wiem jak to powiedzieć, ani nie satynowy, ani nie suchy. Nie wiem, taki po prostu jakby, no może rzeczywiście słabo napigmentowany, wiecie. Na dolną powiekę nałożę sobie od wewnętrznego kącika te złotko, bardzo ładne. I od zewnętrznego kącika ten tutaj koło niego. Ciemny cień przeciągam aż na górną powiekę, tak jakby. Jeszcze będę to rozcierała za chwileczkę. I dodaję troszkę właśnie tego ciemnego cienia na zewnętrzny kącik na górnej powiece. Nie lubię, jak cienie wpadają do oczu, bo potem mam oczy całe załzawione i niestety te mi trochę powpadały. I teraz myślę, żeby troszeczkę jeszcze przyciemnić linię rzęs, nałożę może ten cień tutaj najciemniejszy, taki szary. Dobrze dziewczyny, więc jeżeli chodzi o cienie, to tak to wygląda. Potem sobie jeszcze chyba nałożę białą kredkę na linię wodną, ale ona będzie z Sephory troszeczkę droższa, także już nie będę Wam pokazywać, taka zwykła biała kredka. A jeśli chodzi o tusz, tusz z Eveline, bardzo mi się podoba ten tusz, bardzo fajnie wygląda na rzęsach, bardzo fajnie je wydłuża i dzięki temu, że on ma taką specyficzną szczoteczkę, świetnie wyczesuje te rzęsy na zewnątrz, taki koci look daje. Pokażę Wam tą szczotkę. Szczotka jest silikonowa i jest taka malutka, ale właśnie w takim śmiesznym kształcie, zobaczcie. I ona nadaje właśnie ten efekt, że rzęsy są wyczesane na zewnątrz. Przepięknie to robi. Ale jeżeli nie lubicie takiego efektu, to też można normalnie ją wyczesać rzęsy, wiadomo. Ale niestety, tak jak mówiłam na początku, ma jeden minus, ona się po prostu rozpuszcza, jak jest gorąco, bo nie wiem jak to będzie, jak będzie zimno, na przykład w zimę, ale teraz po kilku godzinach się odbija tutaj na dolnej linii rzęs. Czego ja rzadko w ogóle przy jakichkolwiek tuszach właśnie mam taki efekt. Rzadko który tusz mi się odbija, a ten niestety tak. <laughs> Ale mimo wszystko lubię go, bo ładnie wygląda na rzęsach, ładnie je wyczesuje. Czasami jakieś grudki zostawia, ale nie jest tego wiele. Popatrzcie. Jedna warstwa. Tutaj troszeczkę się ubrudziłam. Oj, <laughs> dziuknęłam się. W kąciku wewnętrznym się troszeczkę ubrudziłam, ale zaraz sobie to przetrę.
Przepięknie wydłuża rzęsy. Naprawdę bardzo dobry tusz. W ogóle jeżeli chodzi o tusze, to Eveline ma bardzo dobre tusze. Bardzo dobre. Volume Celebrates Mascara uwielbiam. To jest mój jeden z ulubionych tuszy. Tak właśnie takich drogeryjnych. I ten też jest bardzo fajny. Ładnie, ładnie te rzęsy wyczesuje. I to jest jedna warstwa tuszu. I teraz nałożę drugą. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A tak wyglądają dwie warstwy tego tuszu. Moim zdaniem efekt jest naprawdę bardzo fajny. Rzęsy są mocno wydłużone przede wszystkim. I fajnie też porozdzielane. One są pogrubione, owszem, ale nie są jakieś posklejane mocno, także mi się bardzo podoba ten efekt właśnie, jaki ten tusz daje. Gdyby on się nie odbijał, to naprawdę byłby świetny. Dobra dziewczyny, więc lecimy dalej teraz z twarzą. Pierwsze co pokażę Wam krem. Krem z Sorai. To jest krem na dzień z serii Ideal Beauty. Ja uwielbiam z tej serii taki zielony kremik do cery normalnie, mieszanej i tłustej. On jest taki zielony właśnie i to jest hydro kremożel, coś takiego. Nie pamiętam dokładnie, jak on się nazywa, ale chodzi o to, że on jest po prostu żelowy i bardzo fajnie się wchłania, matuje. Natomiast mam jeszcze drugi krem, tym razem rozświetlający, nawilżający i to jest cera zmęczona, pozbawiona blasku. Jeśli dziewczyny lubicie na przykład w podkładach taki lekki piaseczek złoty, który właśnie pięknie rozświetla skórę, natomiast nie tworzy żadnego takiego, wiecie, drobinek na twarzy i tak dalej, i tak dalej. Słońce mi zaszło za chmury. To ten krem na pewno Wam się spodoba. Bardzo fajnie nawilża skórę i tak pięknie rozświetla ją po prostu. Tak wygląda. On ma taki beżowawy właśnie kolorek z lekkim takim właśnie złotem w środku, z taką złotą poświatą. Bardzo fajny jest. I sobie go dzisiaj użyję. Nie wiem, czemu nakładam go lewą ręką. <laughs> Jestem praworęczna. Daje takiego fajnego blasku skórze właśnie. Przepraszam Was za to zmieniające się światło, ale niestety nagrywam w świetle dziennym i tak to wygląda. Czasami słoneczko po prostu zachodzi za chmury i zobaczcie. Robi się całkiem szara. Dobra. Rozprowadziłam go, poczekam sekundę, żeby on mi się wchłonął i przez ten czas może jeszcze słoneczko wyjdzie, będzie ładniejszy obraz. Więc tak dziewczyny, krem mi się już wchłonął. Pod oczy nałożyłam sobie korektor z Estee Lauder Double Wear. O ten dokładnie.
Ponieważ nie ma w ogóle żadnego tańszego korektora, więc nałożyłam sobie mój, który uwielbiam pod takie właśnie ciężkie makijaże oczu. <laughs> Ponieważ on bardzo dobrze kryje, też długo się trzyma. Nie wchodzi jakoś za specjalnie w zmarszczki, ponieważ on jest zastygający, nie rusza się spod oczu, także bardzo fajnie się sprawdza, ale jest dość ciężki, taki może troszeczkę wysuszyć miejsce pod oczami, więc trzeba je nawilżyć, to po pierwsze, a po drugie nie za często go używać, ale do takich mocnych makijaży fajnie się sprawdza. Więc jego sobie nałożyłam. Jeśli chodzi teraz o podkład, mam trzy podkłady takie tańsze. Wyglądają tak. Pierwszy z nich to jest Lirene Perfect Tone w kolorze 120 Natural Ciepły. I ten podkład chyba dzisiaj właśnie użyję, ponieważ z tych trzech on mi się najlepiej sprawdził, bo już używałam w ogóle tych trzech. Drugi z nich to jest Eveline. To jest jakiś nowy podkład właśnie z tej serii Lumi Pro Expert. Podkład rozświetlający. On zawiera tą właśnie taką złotą poświatę, którą uwielbiam, ale jest troszkę zbyt klejący. Podkład na przykład Burberry Fresh Glow bądź na przykład Clarins True Radiance, one mają właśnie taką piękną złotą poświatę w sobie i ten również coś takiego posiada. Z tym, że tamte jakoś plus tego na przykład wygładzają moje pory, upiększają tą skórę jakoś, tak inaczej troszeczkę działają. On jest taki jakby tłusty, właśnie z taką poświatą lekką, nie do końca mi się sprawdza, troszeczkę zbyt małe ma krycie jakby, nie wiem, on jakoś dziwnie wygląda po prostu na mojej skórze. Nie do końca mi się sprawdził ten podkład. Ten natomiast właśnie z Lirene Perfect Tone nie ma tej takiej złotej poświaty, którą uwielbiam, ale dużo lepiej mi się sprawdził. Jakoś tak ładniej wygląda na tej skórze i też właśnie i wygładza tą skórę i tak rozpromienia, taka ładna się robi po prostu po jego użyciu i sobie dzisiaj go nałożę. I mam trzeci podkład z Bielendy Total Look Makeup Nude Matte i to jest podkład typowo matujący, naprawdę jest matujący. I on jest leciutki. Bardzo fajny podkładzik, matujący właśnie. Kiedy indziej Wam go pokażę. Dzisiaj mam ochotę na troszeczkę inny podkład, rodzaj podkładu, ale ten jest też bardzo fajny i naprawdę matuje skórę. <laughs> Także to są trzy podkłady. Dzisiaj sobie użyję właśnie tego Lirene Perfect Tone. Kolor, niby, że to jest fluid dopasowujący się do koloru cery. No może odrobinę, ale niestety on mi ciemnieje na skórze. <laughs> Jak bardzo, bardzo dużo podkładów mi ciemnieje, więc nie mam do niego jakichś pretensji. Ma pompeczkę i ma nawet całkiem ciekawe krycie, takie przyzwoite, średnie krycie. Bardzo ładnie wygląda na twarzy i jest nawilżający, ale nie jest właśnie taki lepiący i tłusty. Chociaż wiecie co, w sumie do tego makijażu to i ten matujący podkład by mi się fajnie sprawdził. Sama nie wiem. <laughs> Ale dobra, nałożę ten właśnie z Lirene. Wstrząsnę go. Jest naprawdę dobry podkład, muszę Wam powiedzieć. Ja go nigdy nie miałam. Ja go dostałam na tym spotkaniu Meet Beauty i od tamtej pory parę razy go użyłam i naprawdę jest dobrym podkładem. Taką ma formułę, spływający jest. Będę go nakładać pędzelkiem z Sephory 83.
No i dobra, zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Kolor ma, ja wiem, taki nie za jasny, ale to chyba nie jest ogólnie najjaśniejszy kolor, to jest 120. Bardzo przyjemnie pachnie, nawilża skórę właśnie i ma średnie krycie. Bardzo delikatnie zastyga na skórze, tak się przyczepia do niej. Jest odrobinę za ciemny na mnie w tym momencie, na moją skórę, ale mimo wszystko troszeczkę go tutaj przyciągnę i potem go spróbuję jakoś porozjaśniać może czymś. Dobrze dziewczyny, więc nałożyłam ten podkład tylko na tą stronę. Możecie teraz zobaczyć, jak on się prezentuje. Krycie ma naprawdę bardzo fajne. Mogłabym tutaj jeszcze dołożyć go na to, co mi przebija, ale jak na razie go zostawiam. Jeśli chodzi o kolor, mimo że on troszeczkę ściemniał i troszeczkę nie jest taki w odcieniu jak moja skóra, jest bardziej taki pomarańczowo-różowy, można powiedzieć. Nie wiem, taki śmieszny ma kolor. To naprawdę bardzo dobrze się stapia z moją karnacją, z moją skórą. Jest to rzeczywiście taki podkład dopasowujący się do kolorytu. Bardzo mi się podoba, ponieważ on jest nawilżający, jest rozświetlający tą skórę, ale tak w taki ładny sposób. Nie jakiś tłusty, olejowy, brzydki, tylko naprawdę bardzo ładnie tą skórę tak wygładza, rozświetla. Bardzo ładnie wygląda na twarzy ten podkład, naprawdę. Jestem aż zdumiona. Nie wchodzi mi w zmarszczki, nie wchodzi mi w pory, absolutnie. Ta skóra wygląda na taką zdrową, taką świeżą i promienną. Jeden z lepszych podkładów takich tańszych, drogeryjnych. Więc teraz nałożę go na drugą stronę. Tutaj nie mam, a tu mam. Taka ta skóra się robi atłasowa. I on na początku się mocno błyszczy, mocno się tak, taki jest mokry po prostu. A teraz już mi się wchłonął. Troszeczkę zastygł. To naprawdę bardzo, bardzo dobry podkład. Bardzo dobry. Nałożę go na drugą stronę. I bardzo ładnie pachnie, nie wiem, czy Wam mówiłam. Prześlicznie ma zapach. Chociaż ten drugi podkład, o ten, pachnie jeszcze ładniej. On pachnie bzem. Dla mnie to jest zapach bzu. Też jest niezły ten podkład. Nie mówię, że on jest jakiś bardzo zły, ale coś mi w nim nie pasuje po prostu. Zbyt jakiś taki tłusto wygląda na tej mojej skórze. <laughs> Zbyt tłusto. Jak na taki rozświetlający podkład. Dam mu chwileczkę, żeby on mi się wchłonął w skórę, żeby tak fajnie zastygł. I będę nakładała kolejne kosmetyki.
Ok, więc lecimy dalej. Niestety nie mam żadnego bronzera takiego normalnego w pudrze, więc użyję sobie dzisiaj bronzerów kremowych. Mam kilka takich produktów. Między innymi mam tutaj, można powiedzieć, że to jest bronzer, ale tak naprawdę to jest rozświetlacz z gąbeczką w kolorze numer 02 Rose Beige z firmy Cashmere, czyli to jest DAX Cosmetics. Dzisiaj tego nie będę używała, ale pomyślałam sobie, że zrobię Wam porównanie właśnie tego produktu z produktem Burberry, dokładnie z rozświetlaczem, tylko że w tym właśnie kolorze takim ciemniejszym, golden. To są naprawdę bardzo podobne dwa produkty do siebie, bardzo podobne mają kolory. Pokażę Wam może tak szybciutko, żebyście zobaczyły, ale za jakiś czas planuję właśnie taki filmik na ich temat. Zrobimy porównanie. Troszeczkę się różnią, ale bardzo podobny efekt tworzą na twarzy. Burberry jest tutaj, a tutaj mamy ten bronzer właśnie, czy ten rozświetlacz z DAX Cosmetics. Niby są różne w kolorze, ale na policzkach tego aż tak nie widać, naprawdę, uwierzcie mi. I po roztarciu bardzo podobne są, naprawdę. Zbliżone mają odcienie i takie samo zastosowanie, przynajmniej w moim mniemaniu. I mam teraz, można powiedzieć, trzy zestawy właśnie produktów takich do konturowania. Pierwsze z nich to jest Pierre Rene Cream Contouring i to jest produkt taki właśnie kremowy w kremie, bronzer oraz rozjaśniacz. To nie jest rozświetlacz, ponieważ nie ma żadnych drobinek, nic takiego. Kolejny zestaw to jest Eveline i tutaj Eveline wypuściło właśnie takie kredeczki do konturowania. Ja mam w dwóch kolorach, w ogóle miałam w czterech, ale dwie takie kredki oddałam. Zostawiłam sobie kredkę taką do rozjaśniania właśnie bez żadnego połysku, bo była jeszcze druga z połyskiem i tamtą oddałam. Oraz mam tutaj bronzer, to jest dokładnie Step 1, czyli kontur do konturowania. Był jeszcze w kolorze cieplejszym. Więc to są takie dwie kredeczki, taki zestaw mam drugi. Oraz z Cashmere, czyli DAX Cosmetics, mam takie coś. Z jednej strony mamy rozjaśniacz, również matowy, a z drugiej strony mamy właśnie bronzer. Tak to się prezentuje. I ten z Daxa, właśnie z Cashmere, on ma najchłodniejszy odcień, ten właśnie bronzer. Teraz Wam pokażę. I też wszystkie z nich bardzo fajnie się rozcierają. Spójrzcie. I rozciera się do matu. Jest też chyba najbardziej suchy z tych wszystkich właśnie bronzerów, co Wam pokazałam. I nie wiem, który użyć dzisiaj. <laughs> Czekajcie, zastanowię się. Dobra, więc zdecydowałam, że użyję te kredki z Eveline. Zobaczymy, jak to będzie się przedstawiało właśnie na twarzy. Najpierw sobie nałożę właśnie ten Step 1, czyli kontur.
O, ma też bardzo fajny kolor. Zaraz Wam pokażę. Tutaj jest. I też świetnie się rozciera, spójrzcie. Jest bardzo właśnie taki kremowy, ale mniej suchy niż tamten z Kashmir. I taki bardziej brązowy ten odcień jest. Ten z Kashmir ma kolor taki bardziej czerwonawy. Czerwonawy ten bronzer jest. A ten jest bardziej brązowy. Dobra, spróbujemy. Zobaczymy, jak to się rozciera w ogóle. Bardzo dobrze się rozciera. Tworzy bardzo delikatny efekt konturowania. Bardzo delikatny. Praktycznie w ogóle ja tego nie widzę. W aparacie jest to bardziej widoczne niż na żywo. Dobra, poprawię sobie. Można go delikatnie stopniować. Już teraz lepiej jest widoczny. Bardzo ładnie, naturalnie wygląda w ogóle na twarzy. Fajny ten kolor jest. Taki naturalny. Troszeczkę jestem przybrązowiona, tak jakbym nabrała lekkiej, delikatnej opalenizny, więc do przybrązowienia skóry to się nadaje, do nadania właśnie opalenizny takiej delikatnej. Dodam sobie go troszkę na nos. Nie, wygląda nawet całkiem ładnie, Wam powiem. Tak jak mówię, no nie da się nim wyszczuplić twarzy. Raczej nadać takiego słonecznego, ładnego, delikatnie opalonego efektu. A jeśli chodzi o ten drugi kolor, czyli ten jasny, taki bez brokatu, bez drobinek, to ten kolor jest dość ciemny. On nie jest jakiś bardzo jasny i nie nadaje się moim zdaniem do rozświetlenia, na przykład tutaj miejsca pod oczami, chyba że dla bardzo opalonej skóry, ponieważ on jest nawet delikatnie ciemniejszy od mojej karnacji na dłoni, ale już produkt z Pierre Rene ten odcień ma świetny. I następnym razem może użyję sobie właśnie tego bronzera razem z tym jaśniejszym kolorem. A teraz użyję tylko tego jaśniejszego i nałożę go odrobinę tutaj na środek twarzy, żeby ją rozświetlić. Zobaczcie, no już jest dużo jaśniejszy.
I nie jest taki bardzo kremowy ten produkt. Ten z Pierre Rene. Nie będzie się jakoś błyszczał czy przytłuszczał na przykład na twarzy. Bardzo fajnie wygląda ogólnie ten kolorek. I rzeczywiście rozjaśnia. Widać różnicę, co? A pokażę Wam teraz, jak ten bronzer się prezentuje właśnie z tego zestawu. Też ma bardzo ładny kolor. Taki nie do konturowania, tylko do ocieplania skóry. Do przybrązowienia. Taki fajny brązik po prostu. Okej. Widać, że jestem wykonturowana, co? Widać, widać. Fajnie to wygląda moim zdaniem. I jeśli chodzi o puder, teraz sobie przypudruję twarz i użyję tutaj pudru z Sensai. Niestety nie mam żadnego takiego tańszego pudru, którego mogłabym użyć, a ten uwielbiam, uwielbiam go, naprawdę jest przecudowny. Niestety jest już wycofany, ten kosmetyk jest wycofany, ale tak bardzo mi się spodobał, że zamówiłam sobie jego drugie opakowanie. Jeszcze do mnie nie doszło, ale genialny produkt, naprawdę. Fantastyczny puder. On zabiera całkowicie taki brzydki błysk podkładu, takie klejenie się i tak dalej, wygładza przepięknie skórę, rozmywa rysy. To jest coś bardzo podobnego jak meteoryty Guerlain, tylko że tamte się bardziej błyszczą, są takie z drobinkami, niektóre kolory, a ten nie ma żadnych takich chamskich drobinek. Natomiast troszeczkę takiego piaseczku ma w sobie, właśnie takiego czegoś super rozświetlającego z daleka, jak się patrzy na siebie w lusterku na przykład, to moja skóra wygląda idealnie, po prostu jest taka pięknie rozmyta, delikatnie nabłyszczona, ale bardzo delikatnie tak zmatowiona i z delikatnym połyskiem. Bardzo ciężko mi to opisać, ale to jest jeden z lepszych pudrów, jakie używałam w ogóle. To jest napisane, że to jest niby właśnie highlighter, czyli tak myślałam, że to będzie rozświetlacz w ogóle, ale to jest właśnie puder z bardzo delikatnym odbiciem światła. <laughs> Przepiękny jest. Bardzo fajny. I w ogóle też bardzo lubię go na przykład używać na podkład, który jest za ciemny dla mnie, ponieważ on dodatkowo rozjaśnia te podkłady. Daje taki, no kurczę, coś takiego daje tej skórze. Nienachalny błysk. Przepięknie wygląda naprawdę. Teraz zobaczycie same. Poczekajcie tylko. Niech słońce wyjdzie, bo zobaczcie, jak ono się chowa, to ja się robię po prostu szara. Całkowicie. Poczekamy chwilkę. Dobra dziewczyny, czekam i czekam i się doczekać nie mogę, więc kończę już tak. Może zaraz wyjdzie. Dobrze, nałożę sobie go najpierw na jedną połowę twarzy i zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Dobrze, mam nadzieję, że to widzicie. Tu na tym policzku właśnie mam go. Na tej stronie ogólnie twarzy, a na tej nie mam jeszcze.
Bardzo fajny produkt, naprawdę. Przepięknie wygląda na skórze. I rozjaśnia i rozświetla tą twarz i nadaje jej takiego lekkiego, złotego poblasku. Bardzo fajnie <laughs> wygląda, naprawdę, bardzo mi się podoba. Ja mam fioła na punkcie kosmetyków, które tak w bardzo delikatny sposób rozświetlają skórę. Upiększają tą cerę i on tak właśnie działa. Świetny jest. Dobra dziewczyny, już kończę powoli, bo strasznie długo już nagrywam. Może ostatnią rzeczą, którą Wam pokażę, w ogóle wiecie co? Dostałam na tym Meet Beauty, na tej konferencji produkt taki z Golden Rose, baza pod pomadkę. I dziewczyny, to jest identyczny produkt jak ten z MAC'a. I spójrzcie, to jest MAC, to jest Golden Rose. Oba są białe, identyczne. W dotyku tak samo zostawiają taką silikonową warstewkę, czy na ustach, czy na dłoni. No po prostu takie same produkty, identyczne dla mnie. Ja nie widzę tutaj różnicy między nimi, a na pewno cenowo jest różnica. Więc nałożę sobie dzisiaj właśnie na usta troszeczkę tej bazy z Golden Rose. Ona przede wszystkim troszeczkę utrwala pomadkę, sprawia, że pomadka się dłużej trzyma, sprawia to, że pomadka nie wchodzi też tutaj w te załamania na ustach i przede wszystkim nie wysuszają się usta pod pomadkami matowymi. Ona ma właśnie działać jak taka bariera pomiędzy naszymi ustami a pomadkami, które wysuszają. Więc nałożę sobie właśnie pomadkę matową z Wet n Wild w kolorze 900B. Bardzo przyjemnie się rozprowadzają właśnie takie tępe, matowe pomadki, bo ta jest taka tępa. Dobra dziewczyny, już kończę. To są wszystkie produkty takie nowe, nowości moje, które chciałam Wam pokazać. Będę jeszcze używać coś na brwi, może jeszcze sobie doprawię policzki, wykonturuję może troszeczkę bardziej, może jakiś róż nałożę, ale wszystkie te produkty, które będę chciała nałożyć, to już widziałyście, więc nie będę Wam ich pokazywać. Jeśli chodzi o to, co mam dzisiaj na twarzy, to przede wszystkim puder. Uwielbiam ten puder, naprawdę, jeżeli macie jeszcze gdzieś okazję go kupić, to serdecznie Wam go polecam. Szczególnie dziewczynom, które właśnie lubią taką poświatę rozświetlającą na twarzy. Także bardzo, bardzo polecam. I oprócz tego podkład jest bardzo dobry, tusz jest bardzo dobry, gdyby nie to, że się troszeczkę odbija, ale daruję mu to. Zobaczcie, jak to słońce dzisiaj szaleje po prostu. Masakra, ale mam nadzieję, że wszystko dobrze widziałyście. Teraz jestem pomarańczowa. Jeśli chodzi o te cienie, są ładne, całkiem nieźle wyglądają, także Nie wiem, ile one kosztują, ale około chyba 50 zł. To nie wiem, same musicie zdecydować, czy są warte swojej ceny, czy nie. Jest ich tutaj 12 kolorów. Bardzo ładne te kolory są. Wiem, że jest jeszcze paletka nie nude, tylko rose chyba, bardziej różowa, bardziej fioletowa. Ale cieszę się, że tą mam. Ja jej też nie kupiłam, też dostałam właśnie na Meet Beauty. Wszystkie te kosmetyki praktycznie, co dzisiaj użyłam, ja je dostałam właśnie na konferencji Meet Beauty. Także tak to się prezentuje. Jeśli chodzi o te sztyfty do konturowania, to całkiem fajny właśnie z Eveline. Natomiast wydaje mi się, że ten zestaw właśnie z Pierre Rene będzie jeszcze lepszy, ponieważ ten jasny kolorek jest naprawdę bardzo fajny. Ładnie rozświetla tą skórę. Także nie no, dzisiaj słońce jest po prostu niesamowite. Następny makijaż to będzie makijaż taki typowo brązujący do opalonej skóry, taki podkreślający właśnie opaleniznę, bądź do bladej skóry, który chciałbyście na przykład swoją skórę delikatnie opalić tak w bezpieczny sposób kosmetykami. To będę właśnie używać tej bazy brązującej z Burberry, którą uwielbiam. Naprawdę świetnie mi się sprawdza. I to wszystko. Mam nadzieję, że filmik się Wam podobał. Dajcie znać koniecznie, który z tych produktów macie, który się Wam sprawdził, albo nie, który Wam się nie sprawdził. <laughs> Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam Was gorąco i do następnego. Pa!